Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Speedbuild, czyli z szybkiego budowania. Więc tak, z racji, tak jak, dobra, z tej racji, że postanowiłam, że nie na oddzielnego flashbacka wam nagrywać, ponieważ to jest dość późno po premierze, postanowiłam, że w formie speedbuilda wam pokażę taki szybki przegląd zrobimy sobie normalnie, bez przyspieszenia. Wam pokażę, co tutaj mamy nowego, co nam właśnie doszło za nowe te rzeczy w tym dodatku najnowszym, czyli Zakochaj się, który się ciekawie zapowiada po przeczytaniu, bym powiedziała, opisu. No i potem jak Wam pokażę mniej więcej, co tutaj się znajduje, to zrobię przyspieszonko i będziemy na przyspieszonku budować dom. Jak ja czegoś od razu nie wyłapię nowego, to możecie mi śmiało napisać w komentarzu, co jest nowe w trybu budowania, chyba że to była inaczej, no, jak wyłapiecie podczas speedbuilda jakąś nowość, to możecie śmiało napisać, że to jest, bym powiedziała, nowe. Ja bym chciała te gotowe pokoje, tu są. Bo tu widziałam, że są różne takie jakby pokoje, coś w tym stylu pokazane. Dobra. Pokoje będę tak wam pokazywać. Tutaj jest taka sypialnia, która się tak prezentuje, ogrodowa. Nie wiem dlaczego, ale tak się nazywa, nawet. O, czyżby nam... O kurde, panterka nam dochodzi. Tapeta panterka. Wow, wow, wow. Tu sekretny bar. Dobra, tutaj klub w dżungli, który tak się prezentuje. Wiem, że trochę tak ciemno jest, ale dobra. I tutaj mamy zupełnie, z tego co widzę, nową siłownię, która fajnie też się prezentuje. Dobra, dalej zobaczymy rośliny. Tu mamy takie drzewko ładne. A jeszcze coś tutaj chyba mamy. Krzaki, kwiaty. <coughs> Nie ma. <coughs> Tu zobaczmy. O! Fontannę mamy taką.
Przepraszam was. Tu coś chyba jest nowego, bo mi się świeci. Dobra. Tu obrzeża basenu mamy nowe. Takie błękitne. O, kolorowe. Super te obrzeża wyglądają basenu. Może się pobawię w budowę basenu. Nie, zobaczę. Postawmy sobie tu ściankę. No dobra, dalej lecimy. Zobaczymy teraz łuki. Ten jest ładny łuk. I kolory ma też fajne. O, taką kolumnę mamy jedną. I tu mamy taką kolumnę drugą, która też ma przeróżne warianty. Tak pokażę. Która również ma przeróżne warianty kolorystyczne. Do jakiegoś, nie wiem, klubu na przykład można wykorzystać tą taką właśnie szeroką, bym powiedziała, kolumnę. Dobra. Dalej lecimy. Tutaj to mamy. Dalej, ogrodzenia, już widzę. Mamy taki ładny płotek. Bramy tu nie pokazują. Tu mamy ładną barierkę. O, schody takie. I pokażcie tutaj mi warianty. Aha, tu. No, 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 no. Ale te białe jakie są piękne. Super. Kominy. Nie widać, aby były nowe. No i tutaj pora. Aha, na farby nie ma nic. Z farb nowego. Czekajcie, najpierw to sobie posprzedaję. No i tapety mamy nowe. Tutaj taką w kwiaty. Tutaj. O. I zobaczymy sobie warianty kolorystyczne. Tutaj nie możemy, ale... <coughs> Już mi te tapety taka w kwiaty. To ja bym dała do pokoju takiej babci. No to tak fajne są te warianty kolorystyczne. O, tu mamy czerwoną ścianę z dołem. Kafelki. Oh my god. Akurat do łazienki tak, nie wiem, dziecięce, nie? Takie jakby Tetris. No super, coś czuję, że wykorzystam te niektóre rzeczy do nowego domu Zosi.
Jezu, mur to taki ładny. Zobaczcie, mur. Kolorowe ściany można w końcu. <coughs> Dalej. A, to jeszcze nie jest. Okładziny różne. Jest! To, co chciałam. Taka. Takie kamyczki. Tutaj taka elewacja. Jakby, zobaczcie, z kamyczkami. Tutaj <laughs> krówki. Zebrę. Znowu takie łaciate. O, panterka. Czekajcie, tu taka. Różowa. Paski. Zebra. No, coś naprawdę fajnego. Dalej, zobaczmy sobie okna. Takie mamy. Zobaczcie, takie. Takie, no po prostu wow, wow, ile mamy z budowy nowych rzeczy. I takie mamy. No po prostu coś pięknego, jeżeli chodzi o okna. Dobra, to już tyle. Jezu, mamy nowy kwietnik. Wiecie, na okno. Markiza, balkon, balustrada podwójna. Tu taką balustradę mamy, tu taka podwójna. No naprawdę. Na razie mnie ten tryb budowania mega, mega, bym powiedziała, zachwycił. Tutaj coś chyba mamy nowego, bo się świeci na żółto. Nie, nie widzę nic. <clears throat> Dobra, podłoga tu mamy taką. Aha, i takie tutaj płytki. Mniej więcej są takie same płytki jak na ścianę, z tego co widzę. Kamień, mur.
Dobra, fundamenty. Brak. Kominy. Rzeźby czy jakoś tak brak. No dobra, tu brak. Brak. <clears throat> Tu. Ale tu na pewno będzie raj. Łojen! Zobaczmy. Takie oświetlenie. Ale piękne na ściany lampki. O, na zewnątrz. Super! Wow! Ekstra! Ile jest? Nawet świeczki. Nie, normalnie coś po prostu... Nie wiem, jak to mam opisać, szczerze mówiąc. Plakaty jeszcze. Tu takie. Zobaczcie. Nie, po prostu... Nie. Naprawdę, o Jezu. Jakie napisy, takie reklamowe. <coughs> Tutaj mamy jaszczurkę jakąś. Nie, po prostu jestem w tym momencie zachwycona, jeżeli chodzi o tryb budowania. Bardziej ten tryb budowania, ja bym powiedziała, mnie zachwycił niż, o Jezu, sprayem, niż ten, jak się mówi, niż tryb budowy, nie budowy, niż kas. Nie, ale naprawdę the best. To serce chyba wykorzystam do pokoju. Wow! Ale piękne! Ujeny! <laughs> Przynajmniej słyszycie moją szczerą opinię, nie? Bo tak jakbym obejrzała tego, jak się mówi, first looka u innych youtuberów, no to takie, można powiedzieć, niby by nie było, nie? Szczere takie zachwycenie. Aha, to ma jedną wersję kolorystyczną. Zobaczmy sobie ten plakat.
Dobra, a ten? No nie, po prostu wow. Super. Tutaj takie mozaiki, tutaj takie... Naprawdę takie, bym powiedziała, lekko retro też niektóre rzeczy się retro, PRL-u, wiecie, o co mi chodzi. To fajnie by wyglądało do pokoju dziecięcego. Nie, no. <laughs> Nie, naprawdę. <coughs> Tu kolejny obraz. Kolejny. Nie, naprawdę, Jezu. Nie, ale na serio, niektóre obrazy ja wykorzystam do 100 dzieci. No serio, ja niektóre do 100 dzieci wykorzystam. Lustra. W końcu mamy jakieś fajne lusterka. I w końcu takie ze zdjęciami. Szkoda, że nie można samemu tych zdjęć dać. Ale po prostu stos. Stos, stos, stos. Stosik. Dalej lecimy po prostu. Dobra, wiatrak. Kafelki, donica ogrodowa taka podwieszana. Tak jakby od teatru zasłony. To tak samo takie. Dobra. Komody. Ale to jest chyba to sobie na walizkach co Simowie mogą się przebierać. To nic nie ma. Stoliki. Ten? Okej. O, będzie roślinek. Ale ładne. Te roślinki są prześliczne. Jezu, te róże. Bukiet.
O kurczę, no to tak nie, ale nie. A i dwa nowe łóżka mamy. Tu coś jeszcze mamy, no to widzieliśmy, to też. O, krzesła. No nie, po prostu. Kurde, nie wiem, co mam powiedzieć. To fajne. O. Dywany. Jakby nie pokazał wszystkich kolorów, to was... Nie, po prostu ten... Nie, po prostu... Wam wszystkich kolorów, nie przejmujcie się. Na speedbuilku możecie zobaczyć. Kosmetyki, jakieś tej... Lampy. <clears throat> To już widzieliśmy. Tu nie ma nic. Nie ma. Dywany. To te dwa. To widzieliśmy. O! O, bary mamy. Tu taki ładny. O kurde, ten bar wygląda jak taka szafa. Regał. Tu mamy taki barek. Taki malutki, w końcu mamy malutki barek, który wygląda jak te stoliczki dla dzieci, nie? Do rysowania. Taki półokrągły, jakby sokiem, coś w tym stylu. <clears throat> Stoły. Okej, mamy taki i taki. No, no. 328. <coughs> Tak jakby <coughs> wiatrak. Znowu kwiaty. I nie wiem, jakby oka. Tu znowu kwiaty. No po prostu wow. Komputery nic. Biurko mamy nowe. Może nie w każdej kategorii mamy dużo tych rzeczy. O, regał! Tu widzę już nowości, widzę, widzę, widzę. Mamy tak. Zestaw gier imprezowych. Kos romantyczny klasyk.
Takiego niedźwiedzia. Jezu, taki piknikowy koc, bym powiedziała. Gitarę mamy nową. Bieżnię. No, no. A dzieciaczki coś też mają? Mają huśtawkę. Taką. Dobra. Jeżeli kwestie takie... O. Jeny. Pingwinek. Misa z owocami. I to widzieliśmy. A na dworze co mamy nowego? Transportu nic. To widzieliśmy. O! Do ogrodu mamy nowości. Takie potrójne krzesła. Jezu, ta ławka. O Boże! Ta ławka jaka jest prześliczna. <clears throat> Co to mamy? Aktywności i wydarzenia. Jezu, do grillowania. Jakie stanowisko! Stragan. Śmietniki. No, taki. <clears throat> O! Coś takiego mamy jeszcze. No, po prostu prysznic. Ptaki, baldachimy, cysternę, schowek, syp na śmieci. No, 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 no. Mówię krótko. Sporo jest tych nowych rzeczy z trybu budowania. No dobra. To zrobimy <laughs> taki myczek, że ja wam już ucieknę.
<coughs> I was pozostawię na przyspieszeniu, czyli zobaczycie, jak buduję tutaj domek dla dziewczyn z dzieciakami. No i tak myślę, że po budowie chyba tak zbytnio do was nie wrócę, a jeżeli już wrócę, to bardziej już w odcinku 34 z wyzwania 100 dzieci. A jeżeli chodzi o te osoby, co tylko Speedbuilda oglądają, jak buduję domek na przykład ze 100 dzieci, to łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!